Dobrze się ułożył ten mecz dla nas. Praktycznie pierwsza minuta, pierwsza sytuacja, rzut wolny, nieudana pułapka offside'owa Zagłębia i mieliśmy zimną krew miał Marcelo i tą sytuację wykorzystał, także otwarcie meczu dla nas doskonałe. Ja się cieszę z tego, że były fragmenty dobrej gry w wykonaniu Wisły. Długo utrzymywaliśmy się przy piłce, potrafiliśmy zagrać z pierwszej piłki. Szkoda natomiast straconej bramki w ostatniej minucie. Chcieliśmy zachować tu czyste konto, nie udało się, trudno. Myślę, że najlepszym komentarzem do tego meczu jest to, że u nas w szatni po tym meczu wrze, jakbyśmy przegrali. Po prostu mamy do siebie straszne pretensje. Drużyna czuje niedosyt. Ja to odbieram jako bardzo pozytywny objaw. Cieszę się, że są ci zawodnicy tak głodni strzelania bramek. Mam nadzieję, że w kolejnych meczach będziemy stwarzać równie dużo sytuacji jak dzisiaj. Ja nie chcę na gorąco oceniać tej sytuacji, bo tam pojawiły się głosy, że było zagranie ręką zawodnika Zagłębia i że dlatego nie było reakcji. Dlatego chcę spokojnie to zobaczyć na DVD, przejrzeć tą sytuację i dopiero wtedy wyciągać wnioski. Na boisku są emocje, nerwy i czasem ktoś nie podejmie właściwej decyzji. To będzie, że tak powiem, zalecenie obligatoryjne przed każdym meczem. Z każdym będziemy chcieli w polskiej lidze tak grać agresywnie, wysoko. W pewnych momentach myślę, że nawet niektórzy posunęli się za daleko już w tych faulach, stąd tyle, tyle, tyle kartek. Na razie Paweł jest u nas królem asyst i czekamy na bramki. Myślę, że zacznie strzelać bramki, to te asysty mu się przydadzą do punktacji kanadyjskiej. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że już minęło, bo gramy dalej i myślimy, ale gdzieś tam w głowie na pewno patrzymy, że powiedzmy Lewadia gra dalej, że Debreczyn gra teraz z Lewskim Sofia o Ligę Mistrzów, a nas tam niestety nie ma i to na pewno nie będę oszukiwał, że zupełnie mnie to nie interesuje.